Jeszcze brzmią w naszej duszy słowa Chrystusa z ostatniej wieczerzy. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. Bierzcie i pijcie, to jest krew nowego i wiecznego przymierza za was wylana, to czyńcie na moją pamiątkę. I dzisiaj w Wielki Piątek na Golgocie te słowa znajdują swoje dopełnienie. Zobaczmy, jak Jezus te słowa i sakrament Eucharystii związuje z Golgotą i ze swoją ofiarą na krzyżu dla naszego zbawienia. Pan Bóg daje znaki i myślę, że takim jednym wielkim znakiem dla nas wszystkich, dla naszej całej archidiecezji jest właśnie to, żebyśmy jeszcze bardziej skoncentrowali się na Eucharystii, skoro daje nam przez kolejne teraz tygodnie przeżywać kongres eucharystyczny. I zobaczmy, jak właśnie to wydarzenie zbawcze, które dokonało się na Golgocie, ściśle jednoczy się z Eucharystią. Co człowiek może dać człowiekowi najcenniejszego? Siebie samego, swoją obecność. Choćbyśmy posiadali nie wiadomo ile, choćbyśmy nie zwiedzili ile miast, ile krajów, ile państw, ale jeżeli nie będzie osoby, która nas kocha blisko nas, będziemy prawdziwie nieszczęśliwi. O szczęściu człowieka stanowi miłość. O szczęściu człowieka stanowi bliskość osoby, którą kocham i która mnie kocha. Ale co jeśli tej osoby zaczyna brakować, bo przyszła śmierć? Wtedy pojawia się właśnie nieszczęście, bo zaczyna brakować osoby, którą darzyłem miłością. I wiem, że ona jest, wiem, że mi towarzyszy, wspominam, przypominam sobie, wierzę w świętych obcowanie, ale już nie ma jej w taki sposób, jakbym chciał, żeby była. Ale wierzę, że będzie, bo Jezus przez swoją ofiarę na krzyżu wysłużył mi to na krzyżu i kiedyś znowu się z nią zobaczę. Ale dopóki trwa pielgrzymka, nasza ziemska pielgrzymka, to niestety, ale musimy się mierzyć z takimi sytuacjami. Ale jest jedna osoba, która darzy każdego z nas nieskończoną miłością i obecnością i która zawsze jest obecna. To Jezus Chrystus, który umarł i zmartwychwstał. I zobaczmy, że Pan Jezus daje nam swoją obecność przez sakrament Eucharystii.
I mówi: jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Ale Wielki Piątek, Jego ofiara na krzyżu pokazuje nam jednocześnie nie tylko Jego obecność, ale w jaki sposób z nami jest i jaką miłość nam ofiaruje przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Jezus mówi: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli zachowujecie moją naukę. Zobaczmy więc, że istotą Eucharystii jest obecność i ofiara. A więc Jezus przez to, że nas umiłował do końca, przez to, że do szaleństwa umiłował człowieka, to jest miłość, której nie da się objąć, nie da się nazwać. Jest z nami. I przez jednocześnie Golgotę, bo w jaki sposób mogę najbardziej wyrazić to, że kogoś kocham, że za niego swoje życie oddaję. I Jezus te dwie sprawy obecności i największej miłości właśnie łączy w Eucharystii. I zobaczmy, że my możemy w Eucharystii uczyć, uczestniczyć w każdy czas, każdego dnia. Każdego dnia na nowo mogę stawać pod, na Golgocie, pod krzyżem, bo ta ofiara, która dokonała się w Wielki Piątek, uobecnia się, ile razy jest sprawowana msza święta na ołtarzach świata. I tak będzie do samego końca. Od tego momentu ja już nie mam prawa mówić, że jestem samotny. Nie mam prawa mówić, że jestem niekochany i niechciany. Bo Bóg, sam Bóg ustanowił sakrament Eucharystii właśnie w taki sposób, że dopełnił go na Golgocie. I ile razy przychodzę na mszę świętą, tyle razy mogę doświadczyć nieskończonej obecności Boga, żywego, a jednocześnie uczestniczę w najświętszej ofierze Jezusa Chrystusa na krzyżu. I znowu mogę doświadczyć miłości. Zobacz znowu, jak bardzo Cię umiłowałem. Znowu oddaję za Ciebie swoje życie. Nie ma większej miłości. I nie ma piękniejszego wyraż- sposobu wyrażenia miłości, jak właśnie ta ukrzyżowana. Kiedy Jezus przybija do krzyża nasze grzechy. Słyszeliśmy w księdze proroka Izajasza, w Jego ranach jest nasze zdrowie.
Święty Jan Chryzostom, który na Wielki Piątek mówi w swoim kazaniu o tym, że żołnierz przebił mu bok i otworzył wejście do świątyni, a ja tam znalazłem cudowny skarb i cieszę się ze wspaniałych bogactw. Bok Chrystusa został przebity na krzyżu, a my razem ze świętym Janem Chryzostomem odkrywamy świątynię i skarby. Jakie są to skarby? W wodzie, która wypłynęła z boku Chrystusowego, święty Jan Chryzostom widzi obraz Chrztu Świętego, a we krwi obraz Eucharystii. Pod krzyżem wzięły początek sakramenty Kościoła. To są skarby bezcenne, bo w Chrzcie Świętym każdy z nas został zanurzony właśnie w mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Nasza dusza została obmyta w Jego przenajdroższej krwi. Taką moc ma krew Chrystusowa. Obmyła nas z grzechu pierworodnego, włączyła nas w nowe życie Boże. To, co Chrystus dokonał na krzyżu, sprawia, że rodzimy się na nowo, bo On oddał swoje życie, abym ja mógł żyć. Zostałem powołany do życia wiecznego. I sakrament Eucharystii, krew, która wypłynęła i przypieczętowała nowe i wieczne przymierze. Przez to, że zostałem włączony w życie Boże, mogę tak bardzo jednoczyć się z Bogiem, że On chce przychodzić i mieszkanie we mnie czynić. I w tym cudzie, w tych skarbach, w tej obecności i największej miłości możemy brać udział, kiedy tylko zapragniemy. Odkrywając ten skarb, odkrywając tą świątynię w przebitym boku Chrystusa, niech nasz duch zostanie pobudzony do jeszcze większej pobożności eucharystycznej i odkrywania wartości Eucharystii, gdzie Chrystus zawsze uobecnia swoją najświętszą ofiarę na krzyżu. Zwróćmy uwagę na same nazewnictwo, że nazywamy mszę świętą Eucharystią, ale również nazywamy najświętszą, przenajświętszą ofiarą. Bezkrwawą ofiarą, która jest uobecniona pod postacią chleba i wina.
Wydawać by się mogło, że właśnie odkrywając te skarby, odkrywamy głęboki sens życia. Człowiek jest od tego momentu wyrwany z mocy śmierci, wyrwany z mocy grzechu, wyrwany z rąk szatana, bo została złożona doskonała ofiara jedynego sprawiedliwego, który miał moc wykupić człowieka. Człowiek nie miał nigdy takiej siły, aby złożyć taką ofiarę za grzechy, aby tak zapracować u Pana Boga, żeby mógł z powrotem odzyskać pierwotną niewinność. To mógł uczynić sam Pan. I w momencie, kiedy daleko byliśmy od Boga, kiedy nawet jeszcze nie zdążyliśmy Go o to poprosić, On już wyszedł naprzeciw i wydał swojego Syna jednorodzonego, aby nas zbawić. Szatan zwyciężył na drzewie rajskim, ale na drzewie krzyża został pokonany raz na zawsze. A więc jesteśmy wyrwani z tego nieustannie zataczającego kręgu śmierci, z tej beznadziei, z tej otchłani, bo przyszedł mocarz, przyszedł zwycięzca. Wielki Piątek jest oczywiście dniem, kiedy płaczemy nad swoimi grzechami, ale jednocześnie wpatrujemy się w blask krzyża, bo my już wiemy, że Chrystus na tym krzyżu odniósł zwycięstwo. W jednym z utworów Eurydyka autor przedstawia takie pesymistyczne credo, gdzie w pewien sposób człowiek, który czymś zawinił, dla niego nie ma odwrotu, dla niego nie ma wyjścia z grzechów. I tam jest taki dialog Eurydyki z Orfeuszem. Ona mówi do niego: słuchaj, czy wszystko, co się w życiu widziało i słyszało, co się przeżyło, czy to już pozostaje w człowieku na zawsze? Odpowiada oczywiście tak. Nawet gdyby się to wszystko wyznało komuś, kogo się bardzo miłuje, odpowiada tak, to i wtedy nie zginie. To tylko przynosi ulgę. To nie jest chrześcijańska wizja, ale autor ma rację, gdy idzie o porządek natury. Nie byłoby wyjścia, gdyby nie ponowne stworzenie, które, którego mocą właśnie ofiary na krzyżu my w nim uczestniczymy i odkrywamy świątynię i bezcenne skarby, które gładzą nasze grzechy.
I z Chrystusem możemy znowu zacząć na nowo. Ile, ilu z nas było już do spowiedzi świętej, gdzie nad każdym z nas była wyciągnięta ręka kapłana, kreśląca znak zwycięskiego krzyża. Ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zaczynasz od nowa. Chrystus ponownie Cię stwarza mocą tej jedynej i doskonałej ofiary na krzyżu, która będzie trwała na zawsze, do skończenia tego świata. Święty Maksymilian, kiedy był uwięziony w obozie w Auschwitz, nie był zaliczony do dziesięciu, którzy zostali skazani na straszliwą śmierć w mękach do bunkra głodowego. Ale kiedy ta dziesiątka była wybierana, jednym z nich był Franciszek Gajowniczek, który zaczął krzyczeć, że ma rodzinę, że ma dla kogo żyć, że pragnie żyć, nie chce umierać, bo chce jeszcze ich zobaczyć. I kapłańskie serce Maksymiliana, poruszone do głębi, na wzór Jezusa występuje z szeregu i mówi: ja chcę oddać za Niego swoje życie. Świę... Franciszek Gajowniczek przeżywa wojnę i żyje jeszcze bardzo wiele lat. Cieszy się obecnością rodziny, może na nią patrzeć, może się nią opiekować, może ich kochać. Ale niekiedy udziela wywiadów, choć nie, nie często. I w jednym z wywiadów mówi, że kiedy ktoś oddaje za ciebie swoje życie, to moje życie już nie może być byle jakie. Ceną mojego życia była śmierć i poświęcenie świętego Maksymiliana. Moi drodzy, my dzisiaj w sposób szczególny przeżywamy mękę i śmierć Chrystusa. Chrystus oddał za ciebie swoje życie, abyś mógł żyć. Twoje życie od tego momentu, kiedy sobie to zaczynasz uświadamiać, nie może być już byle jakie. Ale wiemy jednocześnie, że jesteśmy słabi i grzeszni. Jak często wkrada się rutyna w nasze serce. Co więc zrobić? Wracać do źródła. A tym źródłem jest Eucharystia, gdzie powtórnie każdego dnia mogę znowu klęknąć pod krzyżem, zobaczyć miłość, która jest znowu ukrzyżowana za mnie, abym ja mógł żyć. I stąd jest siła do naszego codziennego życia. Dlatego codziennie kapłani sprawują Eucharystię.
Aby mogli być na wzór Chrystusa, aby mogli każdego dnia swoje życie oddawać za przyjaciół. I my również częściej przychodźmy na Eucharystię, gdzie otrzymujemy boską obecność naszego oblubieńca, Jezusa, który za nas oddał swoje życie. I na nowo mogę sobie przypominać tą najważniejszą prawdę, że nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół. A więc jeżeli przeżywam Eucharystię coraz głębiej, jak bardzo jestem umocniony do tego, żeby nieść codzienny krzyż, żeby przebaczyć, żeby kochać bardziej, żeby jeszcze bardziej przykładać się do swojego życia, aby ono miało jakość prawdziwego chrześcijaństwa. Bo ja już nie mogę żyć byle jak, skoro Chrystus po raz kolejny na Eucharystii oddał za mnie swoje życie. Amen.